Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale.
Zobaczcie, kochani, jak ten czas szybko leci. Już dwunasty dzień Adwentu i nasz dwunasty odcinek vlogmasowy. A dzisiaj, jak widzicie, przed nami stoi choinka, a pod choinką prezenty. Duża kość, wołowa i waży nawet sto osiemdziesiąt gramów. Zobaczcie.
A ja mam kolorowy sznur z piłeczką i będzie to prezent dla naszego przyjaciela.
A dlaczego takie dziwne rzeczy się tutaj znajdują, zaraz wam opowiemy. Jeżeli was to zainteresowało, zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. A jeśli nie, to dziękujemy za oglądanie i do jutra do godziny osiemnastej. A tym, którzy z nami pozostali, Benek opowie o wczorajszym wydarzeniu.
A było to tak. Wczoraj wieczorem wpadł do nas nasz dobry kolega Andrzej ze swoim psem Brutusem.
Andrzej, jeśli nas oglądasz, to pozdrawiamy serdecznie.
A Brutus to dokładnie ten pies, który jeszcze kilka dni temu rozszarpał cały mój adwentowy kalendarz. Dlatego obawialiśmy się, że rozniesie całe nasze studio i w miarę możliwości pochowaliśmy z Zenkiem yy, wszystkie rzeczy. Brutus wleciał zadowolony do studia i już po chwili papierowe ręczniki fruwały po całym studio. Potem w ruch poszedł t-shirt Zenka i na koniec było całkiem wesoło, bo w ogóle nie reagował na swojego pancia.
Tak. Latał jak szalony, nie szło go zatrzymać i nie wiedzieliśmy, co robić.
A potem zaczął szczekać i wtedy stało się coś niesamowitego.
Bo ta choinka zagrała. Pokażę wam, jak to działa.
Hi, I'm Douglas Fir. Up on the housetop,
Jest głośno, nie?
Tak, to jest naprawdę głośno.
reindeer paws. Out comes Rudolph Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys.
To było to.
All for the little ones' Christmas joys.
Mm.
Up on the housetop, reindeer paws.
Wyłączę to.
Out.
I nie wiemy czemu Brutus tak bardzo spanikował, uciekł do kąta, siedział w nim przerażony. Takiego Brutusa jeszcze nigdy nie widzieliśmy.
Nie. A choinka reaguje na głos i na ruch i ustawiliśmy ją specjalnie wysoko, żeby pies ją nie rozszarpał, ale głośne szczekanie ją po prostu załączyło.
Do końca wizyty siedział grzeczny i potulny, aż nam się go naprawdę żal zrobiło. Nie dawało nam to spokoju i dzisiaj byliśmy w sklepie po te właśnie rzeczy.
I zaraz my z Zenkiem pojedziemy z wizytą do Brutusa, żeby go zobaczyć, zobaczyć jak się czuje i sprawić mu trochę radości.
Tak, my z Benkiem bardzo lubimy zwierzęta i chcemy, żeby wszystkie były szczęśliwe i zadowolone.
A w związku z tym wam coś powiem. Zenek już od prawie trzech lat nie je ani mięsa, ani wędlin.
Nie paplaj tyle, dawaj kalendarze.
Dobrze.
Gdzie jest ta dwunastka? Aha, tutaj.
Ja mam po kolei poukładane.
Zobaczcie, następna końcówka bitowa.
O. Zobaczymy, co ja mam. Dezodorant.
O, jaki fajny. Mhm.
I teraz słodycze. dwanaście, dwanaście. Gdzie tu mamy dwunastkę?
Ja też nie umiem znaleźć, słuchaj.
Hmm. A, widzę.
Ty już znalazłeś. Ach, ja też.
Tak. Tylko to jest tak daleko, muszę sobie to przesunąć.
Pokaż, co masz fajnego.
Czekaj, chcę zobaczyć. O, powtórka.
Mmm. Jaka fajna pralina, nie?
Pralina, już taką miałem.
O! Zobaczcie, jaki duży dzisiaj Mikołajek czekoladowy.
O, proszę.
Mm. <laughs>
Poczekam na ciebie. A wam dziękujemy za oglądanie i do jutra do godziny osiemnastej.
Do jutra!
Hi, I'm Douglas Fir. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps little Santa Claus. Down through the chimney with lots of